Dzień 15, 7:20. Czas rozpocząć kolejny dzień w domu symowego brata. Mieszkańcy mają w myślach jedno. Dziś ostatnie, czwarte nominacje. Dzień dobry Georgie, jak się czujesz? A nie mogłam spać w nocy. Beznadziejnie jest bez Noa. Jaką kawę pijesz? Zrobię se taką samą. Simowy bracie, co jest? Chcę pogadać. Okej, widzę, że jesteś zajęty. Też chcę kawę, tak ładnie pachnie. 10:12. Na pewno są wszystkie, policz. Są wszystkie Georgie, spokojna twoja. Super, no to zaczynajcie. Kai, chyba musisz przesunąć trochę białą bilę. Nie Niki, nie doświadczyłam nigdy mobbingu w pracy. Myślę, że ten, kto by się próbował nade mną znęcać, zacząłby być gnębiony przeze mnie. Nieźle Agnes, ty jak się wkurzysz, to aż strach się bać. Agnes, simowy brat zaprasza do pokoju zwierzeń. O, chyba o nominację się rozchodzi. Pamiętaj Agnes o nieskładaniu fałszywych zeznań, hehe, i nie wzbudzaj podejrzeń, haha. Spoko, moje zeznania będą prawdziwe do bólu. No witam cię simowy braciszku. Agnes, podaj imiona dwóch osób, które chcesz nominować do opuszczenia domu, i uzasadnij swój wybór. No to lecimy. Nominuję Georgie. Jest dwulicowa, nie przepadam za nią, szkoda mi jej, bo została sama w programie, ale to jej wina i nie powinna mieć pretensji, że nie ma tutaj koleżanek. Drugi jest Alex. Ponieważ musiałam kogoś wybrać, a za dobrze bawię się w tym programie, by zrezygnować z nominacji i wyjść, większego powodu nie ma. 12:19. Zobacz, tu jeszcze stoi ta butelka po szampanie od wczoraj. A tam, potem się ją wyrzuci. Na ile ustawiłaś temperaturę wody, Niki? Tak jak zawsze nic nie zmieniałam. Gramy w grę, kawa czy herbata? Kaj, co wolisz, hamburger czy tortilla? Raczej tortilla, chociaż hamburger też dobry. Georgie, wakacje we francuskim Champs les Sims czy we włoskim Montevista? Oczywiście, że w Montevista, we Francji byłam nieraz i już mi się znudziła.
Alex, psy czy koty? Zdecydowanie psy, są przyjacielskie, koty mają wszystko gdzieś. Wieś czy Egipt? I tu, i tu musiałam rozrzucać to wstrętne siano, hech. 14:24. Alex samodzielnie przygotował obiad dla swoich przyjaciół. Zupa crema alla frutti di mare. Będziecie zachwyceni, palce lizać. Dobra, to smacznego wszystkim, smacznego. Na zdrowie, ja zjem z Georgie, jak wróci z pokoju zwierzę. Ekhem, ekhem, ekhem. Alex, nie uważasz, że jest trochę za ostra? Starałem się odpowiednio sproporcjować przyprawy, według mnie jest ok, ja bym jednak dała trochę mniej tego pieprzu. Jest całkiem smaczna ta zupa, ale z pieprzem faktycznie przesada. Ajdź, nie wyrabiam. No co wy, żeby od razu pluć ogniem? Fuff. Holender Alex, to jest ostre jak cholera. Sorry, ale ja już dziękuję, a ciebie nikt nie parzy? Kochana, gorsze rzeczy jadłam. O nie, czekajcie. Blee. Uff, ale jazda. Chyba jednak przesadziłem z pieprzem, muszę oddać fartucha. Tymczasem Georgie nominuje. Simowy bracie chce nominować Niki. Widzę, że ciągle mnie obgaduje i nie podoba mi się takie podejście, jest fałszywa i nie powiem jej wprost, co jej nie pasuje we mnie. Druga osoba jest oczywista, nominuję Agnes. Też jest fałszywa, poza tym dwa razy pozostała podczas bycia nominowaną, a wierzę w zasadę do 3 razy sztuka. Nominuję Georgie. Skoro tak bardzo tęskni za swoim Noah, to wyświadczę jej przysługę i pomogę jak najszybciej spotkać się ze swoim chłopakiem. Nominuję też Agnes. Nie mam nic do niej, ale niestety trzeba kogoś nominować, a z Niki i Alexem mam jednak większy kontakt, przepraszam Agnes. 17:15. Simowy brat przygotował dla mieszkańców mały teleturniej, sprawdzający ich wiedzę o programie. Muszą ustalić, czy podana informacja jest prawdziwa, wtedy wybierają literę P, czy fałszywa, wybierając literę E. Zła odpowiedź równa się eliminacją z gry. Zwycięzca wygra ekskluzywną sesję zdjęciową do magazynu Simfashion. Uwaga, informacja pierwsza. Pierwszy uczestnik opuścił program po 5 dniach, prawda czy fałsz? Poprawna odpowiedź to prawda, wszyscy pozostają w grze. Informacja druga. Patrycja pracuje w sklepie odzieżowym. Poprawna odpowiedź to fałsz. Georgie, odpadasz z gry. Informacja trzecia. Hugo Brannen prowadził też wcześniejszą edycję Sim Brothera.
Poprawna odpowiedź to fałsz. Kaj, Niki, odpadacie z gry. Informacja czwarta. Noah jest perkusistą w swoim własnym zespole. Poprawna odpowiedź to prawda, nikt nie odpada z gry. Informacja piąta. Gary wychował się w rodzinie lekarzy. Poprawna odpowiedź to fałsz. Gratulacje Alex, zwyciężyłeś. Nagrodą jest sesja zdjęciowa dla magazynu Symfashion. 19:25. Mieszkańcy rozmawiają o tym, co się dowiedzieli podczas quizu. Wiesz, zdziwiłem się tym, że Noah ma swój zespół, w którym gra na perkusji. Też mam zespół, gram na gitarze. Muzyka to całe moje życie. Gdybym wiedział to wcześniej, to miałbym niekończący się temat z Noah. Tak, gra i to od dawna. Obiecał mi, że kiedyś napisze romantyczną piosenkę, specjalnie dla mnie. Świetnie, to na pewno będzie hit wszystkich stacji radiowych. Kolejna nominacja Niki. Nominuję Georgie. Po prostu jej nie lubię, no i była beznadziejną mumią. Drugi jest Kai. Go akurat lubię, ale nie mam zbyt dużego wyboru, no i też był kiepską mumią. Nominuję Agnes. Zrobiła tę awanturę o zakupy, jakby to było takie wielkie halo, nie trawi jej. Nominuję też Georgie. Pusta dziewczyna, i tak nawiasem, widać, że jest jej smutno bez Noah, więc może odpaść. Chwilę później simowy brat ma coś do zakomunikowania. Uwaga, tu simowy brat. Simowy brat informuje, że tym razem, bez względu na wynik nominacji, nominowani są wszyscy mieszkańcy. Ponadto, podczas najbliższej eliminacji, odpadną dwie, a nie jedna osoba. Nie no to już jest przegięcie, za jakie grzechy simowy bracie. 21:56. Domownicy powoli szykują się do spania. Finał coraz bliżej, program nabiera tempa. Teraz nikt nie jest bezpieczny, więc będzie naprawdę ciekawie. Wyobraź sobie, że ja i ty opuszczamy program, a Georgie wygrywa. Haha, koszmar, no właśnie. Witam bardzo serdecznie, Baltazar Manta Old Guy, Alex Steamy. To co Alex, przygotuj się i zaczynamy sesję. Dobra, o tak właśnie o to mi chodziło. O tak, świetna poza. Tak trzymaj, patrz się w obiektyw, świetnie. Miło się z tobą pracowało, dziękuję za wszystko, do widzenia. Gdy Alex wraca z sesji, wszyscy już śpią.
Tym razem nominowani są Miki, Kai, Agnes, Georgie, Alex. Kto odpada, ty decydujesz. Zagłosuj na trzy sposoby. Na forum Centrum Simów wysyłając prywatną wiadomość do Guukiego, na YouTube wysyłając prywatną wiadomość do Gucio19992 lub wysyłając maila na adres gucio1992cs@tlen.pl z imieniem osoby, której chcesz się pozbyć.